No dobry, dobry, dobry dzionek. Znajduję się na kanale Wiejska Zagroda TV, a ja otwieram kurom drzwi. Dzisiaj pogawędzimy sobie troszeczkę na temat właśnie tego, jak i gdzie przechowywać właśnie paszę dla naszego drobiu, bo wiele osób pewnie się nad tym zastanawia, tym bardziej nowych hodowców. Nowi hodowcy się nad tym zastanawiają, jak i ci młodzi. Dlatego też starym hodowcom to pomoże, bo zawsze człowiek się czegoś nauczy. Ale zanim do tego przejdziemy, to nowych widzów Wiejskiej Zagrody TV zapraszam do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, czyli kliknięcia tego czerwonego przycisku tutaj na moim palcu, tutaj na dole. No i zostawcie łapkę w górę, jeśli film się spodoba. No a teraz nie przedłużam wstępu i zapraszam do oglądania dalszej części. Więc gdzie w końcu przechowywać tą paszę dla naszych kur? No, najlepszym takim właśnie miejscem do przechowywania naszych pasz dla drobiu będzie suche i chłodne miejsce. Co mam na myśli mówiąc suche i chłodne miejsce? No właśnie. Suche dlatego, ponieważ do naszej paszy nie powinna się dostać wilgoć, czyli krótko mówiąc woda. Wilgoć i ogólnie woda psuje paszę i to bardzo szybko psuje. A jak wiadomo, wilgoć prowadzi do rozwoju różnego rodzaju grzybów, bakterii, pleśni, a tym bardziej paszy. A co do chłodnego miejsca, no to dlatego trzeba w tym chłodnym miejscu przechowywać, żeby też ta pasza szybciej się nie psuła i dłużej zachowywała swoją świeżość, bo w tym cieplejszym miejscu by może bardziej sfermentowała, nie wiem, nie znam się do końca i też ta pasza i te wszystkie substancje, które są w niej zawarte, lepiej czują się w dość chłodnym miejscu. No a mało tego jeszcze, co tutaj chciałem też do paszy dodać ważnego, jest taka informacja, gdyż po prostu nasze pasze i w ogóle ziarna różnego typu należy i zresztą powinno się trzymać właśnie w takim miejscu, gdzie nie mają do nich dostępu żadne gryzonie, a właśnie gryzoniami są myszy, szczury, nornice i tym podobne. A też Co ważnego, gryzonie też roznoszą i mogą roznosić różne choroby i przyplątać jakąś chorobę, co w naszym stadzie drobiu byłoby nie za mile widziane, jak wiemy. No i oprócz gryzoni tak samo jest z owadami. Owady co prawda też mogą przynieść jakieś choroby, bo to jest niewykluczone, że nie przynoszą żadnych chorób. I faktem jest to, że kury lubią żywić się owadami, robakami, ale one mogą przeprowadzić różne choroby, mogą żywić się tą paszą, a ta pasza może być właśnie zakażona czymś i w ogóle. Dlatego lepiej nie ryzykować życiem kurek. No i najlepiej, żeby uniknąć tego całego kontaktu z tymi gryzoniami, owadami i w ogóle nieproszonymi gośćmi w naszej paszy czy ziarnie, jest najlepiej posiadać gdzieś w swoim po prostu tutaj obejściu, w cudzysłowie mówiąc, jakieś po prostu pojemniki plastikowe czy metalowe najlepiej, takie jak ja na przykład mam tutaj. Tu mam taką dużą beczkę, tutaj też taką zamykaną. No, tutaj też jeszcze chciałbym coś ważnego powiedzieć, że te pudełka czy pojemniki nie powinny być też do końca szczelne, bo też muszą dostawać trochę powietrza, bo też by tam skisło i sfermentowało. A tak po prostu dostanie trochę powietrza i będzie lepiej wszystko. No a co najważniejsze, gryzonie już się też nie dostaną. Oczywiście nie mówię, że trzeba tak otwierać, ale można gdzieś otworzyć tak, bądź gdzieś dziurki małe porobić i już żadna mysz się tam przez małą dziurkę nie dostanie. No i jeśli kupujecie paszę, tak jak ja na przykład w tym oto worku, no to nie musicie jej od razu otwierać, żeby zachowywała dłużej swoją świeżość, a mało tego, żadne gryzonie się do niej nie dostaną, bo jeśli będzie otwarta, no to wiadomo, mysz sprytna wdrapie się do góry, albo jeszcze gdzieś jak będzie obok ściany oparte, albo o jakiś inny element, no to mysz sobie chycnie, wejdzie tutaj i będzie sobie urządzać ucztę. No i Stefan wie, o czym właśnie mówię i tak nasłuchuje, o czym ja mówię. No i właśnie zapiał, potwierdził i oznajmił zarazem, że tutaj jest. No i właśnie, moi drodzy, tak to tutaj się ma i tak to wygląda, że po prostu że te gryzonie się tutaj nam nie dostaną. Ale jeśli już otworzycie, napoczniecie tą paszę, to jej od razu gdzieś nie przesypujcie, tylko czerpcie ją cały czas z worka, dopóki się ona nie skończy. No i jeśli macie ją otwartą, no to postarajcie ją się zamknąć jakoś szczelnie, tak jakoś zawinąć, przycisnąć czymś, albo najlepiej kupić jakieś takie, jakby to powiedzieć, zaciskacze, bądź takie zamykanie na zaciski, które są dostępne w różnego rodzaju sklepach z różnymi artykułami. No i wtedy na pewno żaden gryzoń się nam tam nie dostanie i po prostu nic nam nie zrobi i nic nam wtedy nie będzie groził. I to by było już na tyle w tym dzisiejszym filmie. Jeżeli filmik Wam się spodobał, no to jak już mówiłem, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję kanału z dzwoneczkiem i miły komentarz, byłoby mi bardzo, bardzo miło. I również zapraszamy na naszą grupę na Facebooku, link do grupy znajdziecie w opisie jak zawsze. A ja już kończę ten film. Dziękuję tym, którzy go obejrzeli i to z całego serduszka dziękuję. I tak króciutko podsumowując na koniec, powiedzieliśmy sobie, że paszę należy przechowywać gdzie? W suchym i chłodnym miejscu, żeby nie dostała się tam też również pleśń, bo pleśń nam psuje paszę i prowadzi do różnych po prostu grzybów, mikro tych drobnoustrojów i tych różnych bakterii, zarazek. I powinniśmy ją szczelnie zamykać oraz przechowywać w tym miejscu, żeby nie dostały się do niej żadne gryzonie typu mysz, szczur, czyli wystarczą takie na przykład pudełka jak pudełka zwykłe na kosze, bądź jakieś beczki z zamykaniem. Po prostu jakieś te szczelne wiaderka. Na pewno też coś znajdziecie do wyboru, do koloru. Nieraz nawet samemu można zrobić, albo to, co się ma tylko pod ręką w swoim obejściu. No i tak na koniec też na marginesie, zobaczcie, wszystko tak się porobiło po tym śniegu i po tych roztopach, że takie bajorko tutaj jest. I szkoda, że nie ma tutaj świnek, czyli trzody chlewnej, by się tutaj ładnie kąpały i bazgrały w tym błocie. No i ogólnie też całe podwórko jest zabazgrzane tutaj błotkiem. Jeszcze tutaj trochę śniegu, a tam już widzimy po prostu łąkę już bez śniegu. Może miejscami gdzieś. No i dobrze, że w końcu ten śnieg stopniał. Nareszcie. Oby wiosna. Więc do zobaczyska w kolejnym filmie. Bye bye, pa.